In broken mirrors, I reflect.
O, hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku naszej ucieczki przed światem. Ale słuchajcie, co jest w ogóle grane, gdzie my jesteśmy? Już tłumaczę, jesteśmy... Właściwie to wracamy z wyprawy, bo niestety poprzedni odcinek też miałem taki problem, że się nie nagrał. No i ten... No i poszedłem na to wyprawę bez was. Ale patrzcie, co mamy. Kakao, sadzonki i jeszcze mamy pnącza. Więc zapowiada się całkiem ciekawie. Jak widzicie, troszeczkę mi laguje, bo jeszcze wracam chyba troszeczkę inną drogą, bo świat mi się chyba generuje. Czułam takie wrażenie. Mhm. Prawie jak nasza góra. A nie. My jeszcze idziemy. Właśnie mam dużo stejków, a dużym problemem było, jak wiecie, bardzo jedzenie, więc teraz tego problemu nie ma. Ale i tak planuję zrobić farmę. Taką fajną, już mam nawet pomysł. W ogóle to mam troszeczkę pomysłów na temat budowli, jakie tutaj będziemy robić. Myślę, że będzie taki odcinek, w którym to też pobawimy się nieco nad blokami i będziemy, powiedzmy, komponować jakąś tam muzyczkę. Ja tam jakąś swoją taką kiedyś skomponowałem. Ale takie wiecie, że naprawdę jest taka piosenka, to był bodajże Pitbull jakiś tam, taka wiecie, czołowa melodia czy coś takiego. O! Wiedziałem, że gdzieś musi być nasz cudowny domek. Tak, tutaj ta nasza pseudofarma, co się ciągle mrozi. Dobra, mamy iron. Słuchajcie, no bo właściwie nie mam za bardzo pomysłu, co dzisiaj byśmy mogli porobić. Poza tym, że usmażymy troszeczkę żarcia i posadzimy nasze dżunglowe drzewko. Drzewko? O Jezu, co tak klatkuje? Ja pitole. Przez całą drogę myślałem, że to się uspokoi, no. Dobra, dobra. Dobra, tutaj wsadzimy tak. To, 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 to. O. Steak. I piórek też sporo mamy. Ech. No wcinaj, panie dziejku. Tylko tak myślę, gdzie by sobie te liany posadzić.
A, to by było sweetaśne. Czarodziejsko. Dobra, więc tak. Czekajcie, tak jak może kopiemy farmę, to może niekoniecznie to drzewo dżunglowe tutaj posadzimy. Dobra. No słuchajcie, dobierzemy się do roboty, nie ma co. Ja bym się modlił, żeby to przestał klatkować pewnie przez serwer. Ech. Tak, co ja w ogóle chcę zrobić? Mianowicie chcę wykopać bardzo duże... O, tu jest ta jaskinia Creepera. Coś torczy nie mam. Troszeczkę nieprzygotowany do tego odcinka. Spontanicznie się zdecydowałem, że będę coś kręcił. Bo dawno nie kręciłem, sorry, miałem troszeczkę problem z kombajnem. Kombajnem czytaj komputerem. Bo jak nie wiem, czy wy wiecie, ale ja gram na kombajnie. Co, tu jest nasza jaskinia Creepera. Co tak. I teraz tak, bo ogólnie pomyślałem, że mam troszeczkę wełny. To moglibyśmy się pobawić coś, ale taki pixel art. I pomyślałem, że można by tutaj zrobić coś w miarę taką maskę Creepera i tutaj takie drzwiczki, nie? A tam byśmy sobie zrobili farmę, tylko byśmy to jeszcze musieli wykopać. No ale... Tak, będziemy potrzebować łopaty. Mianowicie chcę zrobić taką bardzo kompleksową farmę, w której to po prostu będzie bardzo dużo pięter. Będziemy tam hodować, wiecie, brodawki neterowe, normalnie trzcinę cukrową, no i rozumiecie, wszystko cokolwiek się jeszcze da hodować, melony, potem jakieś dynie, cokolwiek. Dobra. Więc no to jadziemy. Będziemy musieli tylko sporo wykopać. I właśnie, i teraz właśnie myślę, jak to kurde by wykopać. By tutaj zrobić takie pomieszczenie. Dobra, to wyjdzie w trakcie. No to będzie hardkorowe to przedsięwzięcie, co chcę wziąć, bo będę musiał wykopać chyba nawet całego chunka, albo jeszcze troszeczkę więcej na to. Więc po prostu nie wiem, czy to z wami to przeżywać, bo to troszeczkę będzie takie nudne. Monotonne, ale... Dobra, zaczniemy na razie. Ale jak? Pomysł mam już mniej więcej w głowie, mam jak to chcę, żeby to wyglądało. Tylko nie wiem, co zrobić, żeby to wyglądało. Nie no, to w ogóle to jesteśmy za nisko. Za wysoko, przepraszam. Żebyś tak tu jeszcze, o, jakiś węgiel.
Ten dźwięk. Creeper za mną! Ups. Jednak nie. Może tu jest gdzieś blisko dungeon. Dobra, kuźwa, no. Sorry, dzisiaj jakiś taki nieogarnięty jestem, no. Myślę po prostu, co zrobić. Jak do tego zacząć? Jak się po prostu do tego zabrać? Dobra, mam pomysł. Tak, to jeszcze wykopiemy. Niestety tutaj nam graveler oczywiście się wpinkoli. No i teraz to trzeba przekopać. No i dobra. I teraz tak. Teraz musimy zacząć po prostu od tego momentu kopać. Dużo, dużo, dużo kopać. Musimy sobie mniej więcej teren zaznaczyć. Będziemy to kopać metodą kwadratów, jak ja to nazywam. Może właśnie się nauczycie tej metody kwadratów. Jest to taka dość przystępna funkcja. Taki trik, no można powiedzieć. O, mamy znowu węgiel. Dobra, gdzieś tyle w tą stronę. Nie musi być równe, no nie? I tak, teraz gdzieś tyle w tą stronę. Po prostu o co chodzi w tej całej metodzie kwadratów? Chodzi o to, że zataczamy sobie najpierw kwadrat, tak? No, czyli załóżmy, nie wiem, ileś tam tych klocków kwadratowych. Zresztą zobaczycie. I potem tak kopiemy, kopiemy, kopiemy i te kwadraty nam się robią coraz mniejsze, te sześciany, które musimy wykopać. Ok, gdzieś tak dotąd. I teraz jedziemy znowu w tą stronę. Musimy zrobić ogromną farmę, żeby potem nie było problemów. Zrobimy sobie też farmę śniegu. Chociaż właściwie po co nam tak właściwie farma śniegu, jak my mamy śnieg na dworze, lol. Trochę to było bez sensu. Dobra. Ogarnąłem się i wracamy do akcji. Więc teraz tak. Musimy... O, no proszę! Więc to jednak ta muzyczka to wcale nie była taka ściemka. Zombiaki.
Spoko, zombiaki idzie łatwo zaciukać. Tylko że martwi mnie jedna zupełnie inna rzecz, że ich tam jest dość sporo. Dobra, nie ma co. O kurde! O kurde! No, dawaj te torcze! Kuźwa, co to są za lagi jakieś? Ściny normalnie jakbym grał na udenie jakimś. No masz nożyczek, obetniemy ci kurde fryzurkę. Już tak się ten swader dezaktywował. Co my tu mamy? Uuu. Tak średnio na razie. O, tylko ciekaw jestem, po co nam to. Dobra, z Mostonem coś zrobimy. A Skinny Creepera ciąg dalszy. Oj, ja nie wierzę. No i gdzie myśmy... The hell? Canyon. No brawo. No ciekawie. Akurat surowców nam nie brakuje w stylu irona i węgla. Liczę może na to, że wybierzemy się może w następnym odcinku. To znajdziemy tam może jakieś diaksy czy coś. Dobra, słuchajcie. I teraz tak. Musimy sobie wybrać, dokąd chcemy mieć ten kwadrat. Ja myślę gdzieś tak dotąd. No spawner, no zostanie, no trudno. Potem go rozbiorę. Na razie nie mam na to czasu. Dobra, słuchajcie, ja nie będę tego kopał z wami, to nie ma po prostu sensu. To może jak troszeczkę już wykopię, albo coś ciekawego znajdę, włączę nagrywanie. Tak, skraszował mi się Minecraft, a przed chwileczką odkryłem to. Czekajcie. O! Kurde, cofka była. Patrzcie. Przygód ciąg dalszy. Chciałem mieć duże cave systemy, no to kurde mam. Coś w... A tam jeszcze, no ja pinkole. Normalnie jakiś wysyp cave'ów, no. Dobra. Uuu. A poza tym drugi raz słyszałem taką muzyczkę, więc nie jestem pewien, czy nie znaleźliśmy drugiego dungeona, co by nawet mnie ucieszyło, ponieważ z tego pierwszego dungeona zrobiłem później grinder. Po prostu będzie nam zabijał cały czas zombiaki. Jeszcze koncepcji na niego nie wymyśliłem, ale myślę, że to jest prędzej czy później, no nie będziemy mieli wyjścia, na pewno coś takiego się wymyśli. Bo exp się zawsze przyda. Dobra. Torcze. Ja ciebie, no. Czy to jest jakoś z tym kanionem połączone, czy jak?
No ale widzicie, no to żelazo możemy marnować troszeczkę, bo wydaje mi się, że w zaistniałej sytuacji nie będzie jakiegoś problemu z tym żelazem. Dobra, co my tutaj mamy? Wow! Shit! Ale żem się wystraszył. Przecież tu patrzyłem. Właśnie dla takich chwil żałuję, że nie nagrywam z kamerą, bo wiecie, byłyby <laughs> większe jaja, nie? Dobra. Fap it. Na razie musimy kopać. Troszeczkę w górę nie będziemy tak musieli. O, nawet troszeczkę lepiej. Może jakieś tajne tunele sobie potem porobimy. Jeszcze zobaczymy. Tyk. Dobra, dobra. Aha, tylko że tutaj mam taką pułapkę. Sam na siebie zostawiłem. I tak, czekajcie, ile to jest bloczków? No troszeczkę jest. Bo tak, żebyśmy się nie pogubili, milordzie, to musimy... No. Jasne, jeszcze graveler, no tak. Jak pech, to pech. Ech. Ale widzicie, nie wiem czemu, ale jakoś tak się lagi zmniejszy. Znaczy ścinki, sorry. Bo zauważyłem, że... O. No widzicie, prawie wyszło. Dobra. I jak się takie coś kopie? No i jedziemy. I teraz tak dookoła sobie jeździmy. I ten kwadrat sześcian, który jest, nam się zmniejsza. Dlatego nazwałem to metoda kwadrata, kwadratu właściwie, czy kwadratów, w zależności ile kopiecie. Choć jak z kumplem się to kopie, to takie coś to szybko idzie, a natomiast samemu to, no wiecie, bez finezji, nie? Tak. <clears throat> Patrzcie, jaki zmaslo pracuś.
Dobra, nie ma sensu, żebym wam pokazywał, jak kopię kobla, no bez jaj. Dobra, także widzimy się po przekopaniu lub po znalezieniu czegoś ciekawego. No i widzicie, tak troszeczkę tutaj sobie wykopałem już. No i jak widzicie, ten kwadrat, który jest sześcian w środku, tak robi nam się coraz mniejszy. No i zyskamy takie pomieszczenie, które no myślałem, że troszeczkę większe będzie. No jak to zwykle. No ale no nic. No i dzięki temu właśnie sobie będziemy mogli zrobić nasze pomieszczenie na super farmę. Dobra, no to do zobaczenia, jak już to wykopię lub znajdę coś. No moi drodzy, zobaczcie, przekopałem już prawie wszystko, tylko zostaje nam symboliczne zniszczenie ostatniego bloku, który stał nam na przeszkodzie. Juhu! Dobra, słuchajcie, na to całe przedsięwzięcie no poszło no 2 i trochę więcej, nie, sorry, 3 i trochę więcej kilofa, bo musiałem iść jeszcze zrobić. No co tutaj jeszcze znajdziemy, no to widzicie całe fulle kół kobla oczywiście, no i gravleru. No i do tego jeszcze tutaj jest jakiś iron, widzę. No nawet go tam troszeczkę jest. No. Jeszcze tam mam węgiel. No i tak, no i co mi to dało właściwie, że ja takie coś wykopałem? A da mi dużo, ale jak to skończę? A na razie mamy problem, bo będziemy musieli jeszcze troszeczkę w górę pójść. Bo tak. Musimy, znaczy, bo nie do końca jeszcze się zdecydowałem, jak to chcę zrobić, bo na przykład jak będziemy chcieli hodować drzewa, no to sorry Winetu, ale to samo przez siebie mówi, że to musi być troszeczkę wyższe, tak? I nie wiem, czy będę robił farmy wielopoziomowe, czy będę robił farmy bardziej takie, no wiecie jak to jest. Takie farmy bardziej, że jest jedna na jedną ścianę. Tu właśnie nie wiem, no bo nie, to jest prosto. Musimy tylko policzyć tak naprawdę, co my będziemy chcieli tutaj hodować, bo jeżeli tak, trzcina na pewno się przyda na książki, brodawki na pewno się przydadzą do potionów, no zboże no bezdyskusyjnie do żarcia, z tym, że na razie jedzenie nam nie jest aż tak bardzo potrzebne, bo mamy mięso, no ale i mięso się kiedyś skończy, tak? No właśnie, i co dalej? Czy zrobić coś w stylu... Czego zacząć, no? Ja pitole. Coś mam dzisiaj jakiś problem z wysławianiem się. Nie, tam jest jaskinia. Dobra. Chociaż już chyba właściwie wymyśliłem, bo tam na razie wyżej nie ma co kopać. To potem. I byśmy to teraz zrobili w ten sposób, że tu by było 4. No dobra, to mam pomysł. To zrobimy to tak. To będziemy musieli jeszcze troszeczkę wykopać.
O kurczę, wpadłem teraz na całkiem ciekawy pomysł, tylko że... Ach, on chyba nie wypali. No, to jednak nie. Dobra. Nie będę wam mówił, bo się napalicie. A nic z tego więcej nie przyjdzie, bo raczej tego nie zrobię, bo po prostu się nie będzie dało. Tak. Teraz będziemy musieli wykopać jeszcze miejsce pod farmę. Bo tak, jak wiecie, woda ciągnie na 4, czyli w sam raz będziemy mieli tutaj 4. I tutaj będziemy mogli mieć kolejne 4. Znowu wodę i kolejne 4. Dobra. Kilo. Tak, dotąd. No i teraz sobie pojedziemy tutaj. O, i to będzie chyba całkiem, całkiem fajne. Tylko pokażę wam jeszcze ciekawą rzecz. Znaczy pewnie to każdy z was wie, ale jeżeli ktoś kiedyś będzie chciał sprytnie ukryć wodę, żeby ona, powiedzmy, żeby się w niej nie taplać przy zbieraniu zboża. A, i jeszcze zrobimy tą farmę automatyczną, żeby było ciekawiej. Tylko że żeby ona była automatyczna, to będziemy musieli wcześniej pójść do Netheru i skombinować troszeczkę glowstone'a. Ale to wam też pokażę, bo całkiem ciekawie może nam wyjść to, co kombinuję. Mianowicie będziemy mieli guzik i po... znaczy wajchę bardziej, dobra. Będziemy mieli wajchę i po jej wyłączeniu po prostu całe sianko dla nas. To będzie wypadać ze swoich grządek. Nie, nie będzie to żadna farma z wodą. Będzie to taki, wydaje mi się, pomysł troszeczkę taki bardziej nowatorski, który troszeczkę odstaje od takich zwykłych, zwyczajnych pomysłów. No się okaże, czy ktoś z was wpadł już na takie coś. No to dobra, ale to na razie będziemy musieli się wybrać do Netheru, a żeby się wybrać do Netheru, to będziemy wcześniej potrzebować obsydian. Żeby mieć obsydian, będziemy potrzebowali kilof, mieć diamentowy i... No właśnie. I potem się będziemy martwić. Na razie to trzeba się trzymać tego, że jakąś farmę by trzeba było zrobić. Oj, dzisiaj normalnie dzień kopania. A, słuchajcie, właśnie, jeszcze mi się teraz przypomniało. Po prostu na razie nie będzie żadnych odcinków z Brickforce'a z tego względu, że Frizek wyjechał, a będę go po prostu ostatnio coraz bardziej potrzebował. I niestety nie będziemy na razie kręcić żadnych poradników. No bo nie. No bo go po prostu nie ma. Nie chcę sam, bo samemu to mi to nie wyjdzie, więc...
<laughs> O, jadziesz, panie, jadziesz. Okej. Teraz tak, będziemy musieli wykopać tu. Może już niektórzy z was się domyślają, co ja teraz kombinuję. A jak nie, to trudno. To się przekonają. O. Tu. Tu. Teraz tak. Tu. Kurczaki, a ja cały dirt odłożyłem. No nie. Ups. Give me my sun sword plus 5. Mam sun sworda z plus 5 do ataku. Okej. I teraz tak, skokniemy sobie po dirta i po wodę i pokażę wam to, co usiłuję zrobić. I będziemy kończyć ten dzisiejszy odcinek, bo wyjdzie nam za długi. A tego na razie chciałbym uniknąć, żeby was nie przemęczać. <laughs> Bo będziecie... Znaczy w sumie właściwie moglibyście się troszeczkę wysilić, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak przyjdzie rok szkolny, to nie będzie tak, że ja codziennie jakiś film będę wsadzał. Żeby to było jasne. O, jak ładnie nam to zarosło pomału. A, tak. O, mamy dwa wiaderka, no to super, akurat dwa bym potrzebował. No, zboże już nam tutaj prawie wyrosło, na razie jeszcze go nie ruszam. I tak. Roboczo sobie zrobimy nieskończone źródełko wody. Ale mnie te ściny wkurzają, no ja nie wierzę, no. Widzicie, że tak przycina, że nie ma takiej płynności mam. Ech. Dobra, teraz tak. Tu, tu. I jak to będzie wyglądać ta nasza farma? A będzie to mniej więcej coś takiego, że tutaj będzie sobie ładnie dirt, na którym będzie rosło nasze zboże. A tutaj będzie sobie płynąć woda.
No i co dalej? I dalej coś takiego. Załóżmy, że sobie tak ta woda płynie. To, czy ona jest równo, czy nie, to nas nie interesuje. I teraz i nie musimy się w niej taplać. Tylko jak widzicie, nie możemy przejść. I musimy tutaj jeszcze troszeczkę wyżej wykopać. Ale woda nam nie przeszkadza. I możemy normalnie sobie chodzić tutaj bez jakiejś potrzeby uważania, żeby nam zboże nie wpadło do wody czy coś takiego. Zresztą woda sobie jest tam i nikogo to z nas nie interesuje. Woda jest tam i poza naszym kontaktem. I tutaj możemy sobie spokojnie uprawiać bez obawy, że coś nam tam wpadnie, czy my sami wpadniemy. Dobra, dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Myślę, że w miarę wam się podobało, bo dawno Minecrafta nie było. Z tego względu, że miałem właśnie te takie problemy z kompem, a dwa, że jeszcze ten serwer teraz prowadzę, to też tak troszeczkę czasu mi na to schodzi. No to co, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku, no nie? No to szczała.
In broken mirrors. I reflect.